Cześć moi drodzy, witam Was kolejny raz bardzo serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy sobie o lorkach. Kolejny odcinek poradnika, jak się obsługiwać urządzeniem typu LoRa. Ale na wstępie chciałem Wam wszystkim bardzo serdecznie podziękować za wsparcie naszej akcji. Mieliśmy taki zamiar wesprzeć drużynę harcerską kilkoma P M R-kami. No i udało się dzięki Wam w ciągu dwóch dni mogliśmy zakupić cztery sztuki motorolek T sześćdziesiąt trzy. Mam nadzieję, że dzieciom się to spodoba. A Wam wszystkim serdecznie bardzo dziękuję. No i zachęcam także do dalszego wsparcia, bo takich akcji na pewno będziemy organizować więcej. Dobra, ale tymczasem wróćmy do tematu. Tu już mam naszykowaną płytkę z lorką. No pierwotnie tutaj miałem także podpiąć czujnik temperatury. Niestety jednak po przeszukaniu całego mieszkania nie znalazłem tego czujnika. Nie wiem, gdzie on jest. Mam jeszcze inne czujniki, które nie mają też pomiaru wilgotności. Niestety jednak one są zbudowane w podwójnej opcji razem z czujnikiem wilgotności A H T dwadzieścia. I nie zdążyłem jeszcze prześledzić tematu, czy ta lorka akurat obsługuje. No i dobra, co my tu mamy? Mamy zainstalowaną e, lorkę. Jest to heltec. Podłączony. Tutaj także jest taka diagnostycznie podłączona dioda, żeby było widać, że działa. No i oczywiście, jak widać, po przyciśnięciu przycisku, e, to urządzenie działa. No więc, aby zacząć cokolwiek z naszą lorą, musimy ją zaprogramować. Więc pierwsze co robimy, wchodzimy na stronę meshtastic kropka org. No i dla tych, co niestety nie są obeznani z językiem angielskim, proponuję od razu przejść w tryb tłumaczenia strony. A jeśli jesteście obeznani, no to możemy kontynuować pracę w języku angielskim. Tutaj kilka drobnych informacji, jak instalować, jakiego kabla należy użyć. Tu jak widzicie jest podłączony do urządzenia kabel U S B, kabel sygnałowy, nie kabel do ładowania.
No i na stronie internetowej znajdziecie kilka ważnych i istotnych rzeczy. Pierwsze to wybór naszego urządzenia. To jest model heltec V trzy, więc on korzysta z architektury E S P trzydzieści dwa. Sterownik, który jest automatycznie zainstalowany pod Windowsem, czasem może nie działać i tutaj polecam przeczytać tą instrukcję, czasem też wybrać któryś z tych sterowników, aby nie był to zbyt duży problem przy podłączeniu tego urządzenia. Generalnie Windows wykrywa lorki, praktycznie wszystkie, za pomocą standardowego sterownika znajdującego się w Windowsie, bądź tego, który się zaktualizuje, ale czasem występują różne problemy i kiedy nasz komputer nie widzi urządzenia, warto jest zajrzeć do tej strony internetowej i spróbować kilka innych sterowników. Ale kiedy już mamy to za sobą, przechodzimy, że tak powiem, w programowanie. Tu wybieramy dwie opcje, oczywiście nasz heltec to E S P trzydzieści dwa. I teraz po przeczytaniu tej notatki wchodzimy, klikamy w kolejny link, który tutaj jest podświetlony na niebiesko i jest to flasher, instalator naszego firmware'u. Tu z pierwszej kolumny po lewej stronie wybieramy model. Mój model to heltec V trzy. Oczywiście tych modeli jest, jak widać, dużo więcej i przede wszystkim tym się musicie kierować przy instalacji. Najlepiej jest zawsze sprawdzać model naszego urządzenia na odwrocie. Są tam umieszczone zarówno modele, jak i też wersje. Ale heltec V trzy jest tylko jeden, więc wybieramy taki oto model. I teraz, biorąc pod uwagę już kilka modeli, które flashowałem, no to z Helteciem nie będziecie mieli żadnego problemu, żeby zainstalować oprogramowanie. Jeśli chodzi na przykład o T-Beama, czy jakieś inne urządzenie bardziej skomplikowane, bardziej rozwinięte, to mogą wystąpić problemy z najnowszą wersją oprogramowania, tak jak było w moim przypadku T-Beama jeden kropka dwa. Tutaj od razu chciałbym Wam wyjaśnić, że w wielu aukcjach internetowych macie podkreślone, że kompatybilność występuje z T-Beamem tylko i wyłącznie w wersji jeden przecinek jeden. Jest to nieprawda, jeden przecinek dwa także jest kompatybilny z Meshtasticiem. Wynika to tylko z różnic w konstrukcji budowy, jest tam po prostu inny układ zastosowany, ale generalnie wszystko działa.
Mogą być problemy z najnowszą wersją beta. Tak było w moim przypadku, po prostu się nie instalowała, a już na pewno się nie uruchamiała. Nawet jak się zainstalowała, to się po prostu nie uruchamiała. Warto po prostu sprawdzić trzy lub cztery kolejne wersje starsze i wtedy problem się rozwiąże. Ja wybieram dla swojego Helteca V trzy najnowszą wersję. No i teraz mamy przycisk flash, czyli nagrywanie. Proszę pamiętać, że po przyciśnięciu tego przycisku tam pojawi się pewien komunikat, naciskamy kontynuację. No i teraz w przypadku mojego urządzenia, jak widać, jest ono już zainstalowane. No i tutaj Meshtastic hula. Ja generalnie stosuję metodę wykasowywania wcześniejszego oprogramowania. To samo Wam radzę podczas pierwszej instalacji, bo te urządzenia przychodzą z pewnym oprogramowaniem nagranym w środku i nie do końca jestem pewny, co to jest. Jest to jakiś coś podobnego do obsługi LoRy. Nie, nie sprawdzałem tego kompletnie. W każdej innej lorze jest jakieś tam inne oprogramowanie. W T-Beamie miałem na po prostu wgrany tracker do G P S-u. Tutaj też było jakieś oprogramowanie. Do końca nie jestem pewny, co to było, ale generalnie polecam Wam przyciśnięcie tej opcji, czyli po prostu wykasowanie pamięci. No i teraz przechodzimy w opcję Flash i w tym okienku wybieramy nasze urządzenie, które jest podpięte do U S B. Przycisk połącz i już się pojawiło, że tak powiem, wykasowywanie pamięci. No i teraz ten proces chwilę potrwa. Oczywiście magia internetu, za chwilę wszystko będzie gotowe. Za jeden, dwa, trzy, cztery i już. No i jesteśmy z powrotem. Urządzenie już, już jest wymazane z pamięci jednego telefonu, tak abym mógł Wam pokazać pierwszą instalację i pierwsze, pierwszą konfigurację oprogramowania na razie na telefon. W następnym odcinku pokażę Wam także, jak to instalować, czy jak obsługiwać na komputerze. No praktycznie metoda jest taka sama. Możliwość tylko połączenia między telefonem a samą LoRą tu jest na zasadzie Bluetooth. W komputerze mamy trzy różne możliwości do wyboru.
Ale generalnie nie ma to żadnego znaczenia, ustawienia są podobne. Teraz, aby skonfigurować nasze urządzenie, bo mamy już wgrany Meshtastic, dajemy, pierwsze musimy włączyć Bluetooth w naszym telefonie. No i dajemy wyszukiwanie, oczywiście odnajduje nam urządzenie. No i teraz parujemy za pomocą tego kodu sześćset trzydzieści zero siedemdziesiąt jeden. Dajemy powiąż i sparowaliśmy właśnie urządzenie typu LoRa. W pierwszych ustawieniach macie tutaj też nazwę, którą można zmienić na swoją. Ja zawsze wpisuję WajHa i kolejny numer. Teraz nie mam żadnej lorki obok siebie, która jest działająca, więc wpiszę WajHa zero jeden. Urządzenie zapisuję, startuję od nowa i za chwilę po odpaleniu będziemy mogli wejść w ustawienia konfiguracyjne, aby tam kilka rzeczy zmienić. Oczywiście pierwszą rzeczą, jaką musimy zrobić, żeby nasza LoRa działała, jest wybór regionu. Oczywiście działamy w Europie. No i mamy do wyboru częstotliwość czterysta trzydzieści trzy megaherców i osiemset sześćdziesiąt osiem. Dla wszystkich tych, którzy posiadają licencję i radiową i mogą używać tej częstotliwości, to mogą. Jednakże to urządzenie wspiera tylko częstotliwość sześćset osiemset sześćdziesiąt osiem. I taką też wybieramy. Automatycznie po raz kolejny urządzenie uruchamia się od nowa i teraz uruchomi się w trybie tej oto częstotliwości. Co jest ważne, o czym na, naprawdę należy pamiętać przy konfiguracji tego urządzenia, jak i również przy pierwszym jego uruchomieniu. Tu mamy antenkę. Ona jest dołączona w zestawie. To jest bardzo mała antenka. Jest napisana na niej także częstotliwość.
Urządzenie podłączone bez antenki, już to powtarzałem wcześniej, ale podłączone bez antenki po prostu się spali. Więc przy każdej jednej konfiguracji i ustawieniu tego urządzenia należy niezwłocznie pierwsze podłączyć antenkę. Wtedy mamy pewność, że nasze urządzenie będzie działać. Teraz przybliżę troszeczkę ekran, a lorkę usunę na bok. <clears throat> Wchodząc w ustawienia urządzenia, mamy cały szereg różnych pozycji, w których możemy zmieniać pewne rzeczy. Od kanałów. To jest podstawowy kanał Longfast. Można go porównać do zwykłego kanału na P M R C, który nie ma żadnych podtonów. Na tym kanale wszyscy nas słyszą, każdy może odczytać informacje, które będziemy wysyłać. Oczywiście możemy tworzyć własne kanały, takie, które będą współdziałać tylko z urządzeniami, które my obsługujemy, czy też w grupie osób, z którymi chcemy wymieniać swoje komunikaty. Z ważnych ustawień, oprócz zmiany częstotliwości oraz też nadania nazwy, możemy tutaj wpisać też swój skrót. Oczywiście nie jest to wymagane, ale taka możliwość istnieje. Dla tych, którzy, jak widać tutaj, posiadają licencję radiową i nadają na częstotliwości czterystu trzydziestu trzech megaherców, to tutaj jest taka opcja do zmiany. Tego nie robimy przy częstotliwości osiemset sześćdziesiąt osiem. Wchodząc dalej, tu są pozycje, pozycje, pozycjonowanie. Na razie nie będziemy przerabiać tych wszystkich, tych wszystkich rzeczy, które się tu wyświetlają. To jest temat na kolejne, że tak powiem, odcinki naszego poradnika. Chciałbym Wam tylko pokazać najistotniejsze funkcje, które są tutaj w tej aplikacji. Tutaj mamy kod do naszego, do naszego kanału. Jest to ten kanał podstawowy Longfast, który w każdej lorce występuje po zainstalowaniu Meshtastica. Tu mamy opcję podglądu na mapie. Oczywiście ten, to pozycjonowanie możemy przypisać na stałe, bądź też używać G P S a i ściągać naszą lokalizację z telefonu. W przypadku T-Beama, gdzie urządzenie posiada swój moduł G P S, możemy szczytywać lokalizację z tego oto modułu.
Tutaj mamy wyświetlane nody, wszystkie lorki, które będziemy widzieć w okolicy, z którym nasze urządzenie się połączy, będzie widoczne tutaj. No i wymieni się oczywiście pakietami informacji. Na samym końcu mamy e, tak zwany komunikator. No i tutaj możemy wysyłać informacje czy bezpośrednio e, do wszystkich na kanale Longfast, czy też e, bezpośrednio do osoby, którą widzimy na liście naszych urządzeń. Czyli e, chcielibyśmy wysłać do kogoś informację, naciskamy. Oczywiście tu się powinno wyświetlić takie menu, ale mam tylko jedno urządzenie dostępne w swojej liście, więc tego zrobić nie mogę. Ale jak tutaj widać, jedna z informacji była wysyłana personalnie. I mam nadzieję, że ten filmik chociaż trochę przybliżył Wam prostotę tego urządzenia, a może i nawet zasugerował zakup i zabawę z nim. Pamiętajcie, kiedy już zdecydujecie się na zakup lorki, warto by kupić dwie. Samej jednej nie będziecie mieli pożytku. Jeśli dookoła Was nie będzie osób, które taką lorkę będzie posiadać, to generalnie nie powymieniacie żadnych informacji. Dlatego warto jest na sam początek zabawy kupić dwie i pobawić się samemu w zasięgi, w możliwości tego urządzenia oraz też yy, zachęcać innych do użytkowania oraz budowania jak najszerszej sieci, bo jest to urządzenie przydatne. Proszę pamiętać, że zastępuje ono komunikację, jaką mamy na co dzień, czyli telefony, es em esy, internet. Działa ono na zasadzie fal radiowych. Jest absolutnie, nie wymaga żadnych opłat, jest po prostu darmowe.
To wszystko na dziś. Zapraszam do kolejnych części poradnika. W następnym odcinku omówimy tryb pracy oraz pomysłowe metody montażowe. Wszystkich Was zapraszam również do wspierania naszego kanału finansowo. Dzięki takiemu wsparciu jesteśmy w stanie propagować hobby w szeregach naszej młodzieży. Zapraszam do lajkowania, do subskrypcji oraz do komentowania. Do zobaczenia, do usłyszenia i bez odbioru.